No dobra, cześć i czołem, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kamala. Oto dzisiaj przed wami kolejny, bodajże piąty odcinek z gry Rocket League. Jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie oczywiście suba i łapę w górę. Oczywiście nie zapomnijcie wbić również na naszego Discorda, linka macie w bio kanału. Dzisiaj gramy sobie 3 na 3 Rumble, czyli tryb, w którym będziemy mieli również do użycia supermoce, prócz tylko zwykłej piłki. Więc oczywiście, jeżeli odcinek wam się spodoba, zostawcie oczywiście suba i łapę w górę, tak jak mówiłem, no i co? Zaczynamy, widzimy się na arence. Neo Tokyo 3 vs 3 Rumble. Neo Tokyo, jedna z moich ulubionych map, jeżeli chodzi o Rocket League, ze względu na po prostu na ten wygląd i tak dalej. O co chodzi w trybie Rumble? W prawym dolnym rogu, jak widzicie, mamy licznik 10-sekundowy. Co 10 sekund odnawia to nam się supermoc, której możemy użyć, której musimy nawet użyć, która może pomóc nam wygrać albo też zaszkodzić. Ale czekaj, czekaj, czyżbyśmy już mieli 1-0? Nie. Za wcześnie od tej piłki ruszyłem i patrzcie, teraz mam tornado. W tornado wciągam wszystkich wokół i też piłkę. Gdy jest lodowata, to też. A może być i to, ale nie, nie, nie! No jak to, dlaczego zawsze musimy jako pierwsi trafić tę bramkę, na kogo gramy? Aha, u nas jest zwycięzca turnieju S10 i nie potrafi nic zrobić, fajnie, a u nich jacyś mistrzu faster, a dajcie spokój, rozwalimy ich tu 10-1 za chwilę. I tak jest, 1-1, mówiłem, szybko pójdzie, szybka odpowiedź na Magunba Magambe Bele Ble Ble G. Zwycięzca turnieju daje nam remis, 1-1. Walczymy, nie poddajemy się. Ale piła lecisz, gol, gol, gol. To może ja dobiję? Nie, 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 nie. Mogę przewalić teraz tę piłkę pięścią, ale niepotrzebnie to chyba zrobiłem i będzie 2-1. Jezus Maria, mój błąd, przepraszam, przepraszam wszyscy. To moja wina, I'm sorry guys. Nie, dawaj, pięknie, pięknie i słupek, no kurna mać. No cholera, chciałem to tak ładnie wcisnąć tym magnesem tutaj, ale się nie dało. Jezus, jak mnie wkurza właśnie takie coś, gdy dosłownie zabraknie ci centymetra do gola. Dosłownie centymetra zabraknie, wtedy mi to tak wkurza poważnie, ale co się będę dziwił, to taka gra jest. W każdych grach sportowych, jeśli zabraknie ci sekundy do czegoś, to ci to wkurza. Tak już będzie, tak było, jest i będzie.
Lecisz, pięknie, 2-2, wziął tę piłkę do siebie, przykleił. Zobaczmy, to prosto poleciał z tą mocą przyklejenia, z tymi kolcami, no i wpakował piłkę, 2-2. 2-2, mniejsza połowa meczu za nami, lecimy po kolejne bramki. Teraz mi się naładowało to z kolcami, tylko muszę dobrze wpakować się po piłkę, tak żeby ją przejąć. Może teraz? Ale nie tak, nie tak, nie tak. Ojej, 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 jeju, cóż to była za akcja, muszę zobaczyć tą powtórkę. Ale że mu tą piłkę wygarnął, to jest akcja po prostu marzenie, jak Messi czy Cristiano w swoim prime. A, ale kick-off. I 4-2, drugi mój gol. Lecisz, lecisz, lecisz! Tak jest, 5-2, baby. O, ty, wygarnął ładnie tę piłkę. Oj, przepraszam. Ale żeby go chamsko butem. Spadaj. O, teraz się dewanżował, ale to będzie gol. Nie będzie, bo wygarnął mu tę piłkę Magun Babę. Piłkę zamroź. Brawo, brawo. Ale żem to wytajmował. W odpowiednim momencie, żem piłkę wziął, zamroził. Co jest? Piłka zamrożona leci? No tak, gdy ją ciągną, to może leci, to jest logiczne. 20 sekund do końca, już to wygraliśmy na bank. Już to wygraliśmy minuty temu, ale teraz już mogę powiedzieć z pełnym usatysfakcjonowaniem. Ale może wsadzimy jeszcze jakąś bramkę? Może ja? No nie. Nie wsadzę, ponieważ w tym momencie, ale jednak wsadzamy. Jednak wsadzamy szóstą bramkę. No niestety Barcelony Bayern z 2020 nie zrobimy, ale może uda się zrobić Bayern Tottenham 7-2. Zobaczymy. 7 sekund. Wszystko jest możliwe. Ach, blisko, blisko było. 3, 2, 1. Un, dos, tres. Coś tam, coś tam, coś tam. Wygrywamy ten mecz. Wygrywamy ten mecz. Strzelec, 2 gole. No podskocz. Dobra, dobra, czyli nie będę podskakiwał. W takim razie, moi drodzy państwo, widzimy się najprawdopodobniej jutro w Ratchet i Clank Rift Apart. Nie jutro, to pojutrze, ale na pewno się widzimy. Trzymajcie się, widzowie. Do zobaczenia. Cześć!